Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcineczku, w którym dzisiaj przychodzę do Was z premierą zdrapki Podkowa Szczęścia za pięć złotych. Na dzisiejszą premierę przygotowałam sześć zdrapek, czyli wkład w dzisiejszy odcinek to trzydzieści złotych. Tak po prostu umiarkowanie, nie do przesady, a zobaczymy, może coś <clears throat> fajnego uda nam się tutaj trafić. E, jeśli chodzi o tą zdrapkę, wydaje mi się, że jest ona nowa. E, bynajmniej nie widziałam, żeby taka była. Kojarzy mi się troszkę <clears throat> z tą siódemką, co kiedyś była taka neonowe siedem, bo tam też szukaliśmy symbolu, tylko że wtedy siódemki. A tutaj szukamy, moi drodzy, podkowy. E, jaka, jeżeli jaka, aha, i jeszcze wygrywających liczb. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb na podkowie jest taka sama jak któraś z czterech wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. <clears throat> Czyli tu mamy cztery wygrywające liczby, a tutaj szukamy <clears throat> tych wygrywających liczb. <clears throat> Wybaczcie mi jeszcze, kochani, głos jeszcze nie do końca wrócił do formy. No i szukamy podkowy dodatkowo jako bonus, ale on nie podwaja wygranej. No i mamy tutaj stopnie wygranych, dwieście tysięcy, o, jeszcze się przerwała, jak pani urywała. Może na szczęście, mam nadzieję, że będzie ważna ta zdrapka w razie czego. <laughs> dwieście złotych. <clears throat> A, chociaż na nagraniu jest, o, proszę bardzo. <laughs> Dowód rzeczowy, nie no dobra. Mniejsza z tym. dwieście tysięcy to jest główna wygrana, tu jeszcze mamy bardzo fajne kwoty, pięć tysięcy pięćset złotych, stówka. No i tutaj do, do piątki, także tak się przedstawia nam tutaj tabela wygranych. Także kochani, dajcie znać, czy Wy będziecie próbowali szczęścia z tą podkową, czy będziecie drapali tą zdrapeczkę. Ja szczęścia Wam życzę, trzymam za Was bardzo mocno kciuki, a Was proszę również o zostawianie łapeczek w górę. Niech to będą takie Wasze kciuki, jeśli za mnie kciuki trzymacie. Subskrybujcie kanał, odwiedzajcie, kiedy będziecie mieli czas, to ja zapraszam bardzo gorąco. Jak nie macie czasu, też nic nie szkodzi, wpadajcie wtedy, kiedy naprawdę będziecie chcieli. Ja zawsze bardzo się cieszę z miłych widzów, bardzo serdecznie naprawdę wtedy zapraszam. Dobrze, także zaczynamy. Akurat tutaj na szósteczkę natrafiłam. No to sprawdzamy te wygrywające liczby. Mamy trzynaście, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście i czternaście. No chyba tak to się drapie, tak mi się wydaje. szesnaście nie ma. To tak można trochę się pokiełbasić, jak to tak w formie takiej podkowy. <laughs> trzy nie ma. dwadzieścia jeden nie mamy.
dwanaście nie ma, jest trzynaście, czternaście, osiemnastki nie mamy, jest tylko dziewiętnastka, siedemnaście nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, o coś tu się, a bo tu było przerwane, trzydzieści trzy i dwadzieścia dwa. No i teraz trzeba będzie sprawdzić na pierwszej zdrapce, się poświęcić i zobaczyć, gdzie są kontrolne generalnie, jakby ktoś chciał wiedzieć, może na dole, o, bo tu mamy ten kodzik dla <laughs> sprzedawcy. A kontrolne pewnie porozrzucane po całej zdrapce. Najmniej y, ciekawa opcja. Albo ja jestem ślepa. O, tu jest N R. Gdzieś tu na boku. No zobaczymy sobie, czy zawsze są w tym samym miejscu. Tutaj mam na boku i tu jest jeszcze L. Dobra. No to lecimy teraz, o, widać od końca. Była szóstka, teraz mamy piątkę. Tak akurat dostałam y, tutaj takie zdrapeczki po kolei. <clears throat> Także zobaczymy sobie po prostu, czy po kolei się uda coś trafić. Ok, także wygrywające liczby w kolejnej zdrapce z numerem piątym to dwadzieścia sześć i osiem. <clears throat> I dziewięć, szesnaście do tego. Takie mamy wygrywające liczby. <clears throat> A tutaj mamy dwadzieścia dziewięć. No niestety nie wygrywa ta liczba dzień moich urodzin. sześć, cztery, dwadzieścia siedem nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści trzy nie ma, trzydzieści cztery nie ma, dwadzieścia cztery nie ma i czternaście nie ma. Tutaj widzę porozrzucane są te kontrolne po całej zdrapce. Tak dziwnie. Tu mamy W, L. Czyli widzicie, po prostu te literki są porozrzucane po całej zdrapce. Tak to wygląda. Następna zdrapeczka, czwóreczka. Może troszkę jeszcze ciutek przybliżymy. I lecimy. Wygrywające liczby dwadzieścia trzy i trzynaście oraz trzydzieści dwa i jedenaście. No dobra. I na razie żadnej wygranej. dwadzieścia pięć, osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden obok, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, trójeczka, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście i <clears throat> jedynka. Także niestety tutaj się też nie udało. Tak. No to następna, lecimy dalej. Trójeczka tym razem.
Wygrywające liczby dwadzieścia osiem i dwadzieścia trzy. A tak z ciekawości zrobimy najpierw zdrapię te liczby, a później te i zobaczę, czy te wygrywające będą. <clears throat> O, ja cię kręcę, jest podkowa, super! szesnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, jeden, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, dwanaście, siedem i jedenaście. Czyli spośród tych dwóch wygrywających liczb nie mamy, a tutaj mieliśmy dziewięć i trzynaście. Czy tu gdzieś było dziewięć lub trzynaście? <clears throat> Niestety nie. Ale to nie zmienia postaci rzeczy, że zdrapka z numerem trzy jest wygrana, ponieważ mamy podkowę. O, a pod podkową znajduje się dyszka, także zawsze to lepiej niż sam zwrot. Dobrze, że chociaż jest wygrana powyżej zwrotu. Na e, dyszkę mamy literki kontrolne. Tu widzę jedno L, jeszcze poszukamy, czy gdzieś jest drugie L. O, <clears throat> L, L, L to są literki kontrolne na dyszkę. Także fajnie. Dobrze, że tutaj ta dycha wpadła. Podkowa szkoda, że nie podwaja, bo to by był wtedy już naprawdę przyjemny bonus. Mógłby podwajać. No ale dobrze, że jest dziesięć złotych, a nie sama piąteczka. No a teraz przed nami jeszcze dwie zdrapki, także jeszcze sporo może się wydarzyć. Mamy zdrapeczkę z numerem dwa, trzydzieści cztery i sześć oraz dwa i dwadzieścia osiem. A mamy tutaj dziewiętnaście, a w sumie nie mamy, osiemnaście, jedenaście, dwadzieścia siedem, <clears throat> trzynaście nie ma, siódemki nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, czternastki nie ma, szesnastki też nie ma i trójeczki nie ma. No trudno. Wygląda na to, że tu mamy pusto. Coś taka mało szczęśliwa ta podkowa, powiem Wam. Dobrze, że, o, no dobrze, że ta podkowa w ogóle mi wpadła, tytułowa W R. No a zobaczymy teraz, jak to będzie z drap-, ze zdrapką z numerem jeden. Wiele osób się boi tej jedynki, a może akurat będzie szczęśliwa. sześć, dwa, trzydzieści trzy i trzydzieści cztery, czyli tu mamy z początku, a tutaj mamy trzydziestki. A tutaj mamy tak, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, no czemu nie trzydzieści trzy? szesnaście, no nie, coś jeszcze dorzuci. Jakąś liczbę. <clears throat> dwadzieścia sześć, osiem, cztery, jedenaście nie ma, siedem nie ma i dziewiętnastki też nie ma. No cóż, także zostałam tylko z jedną zdrapką wygraną.
S L. Czyli jakoś tam szczególnie się może nie polubiłam z tą zdrapką, bo ilościowo wygrała jedna, a pięć, pięć zdrapeczek jest przegranych. Wkład był trzydzieści złotych, a udało się wygrać dziesięć, także dwadzieścia złotych jest na minusie. Co prawda udało się znaleźć podkowę, także jakby tutaj dowód na istnienie tej podkowy jest. <laughs> No ale liczb wygrywających niestety nie udało się trafić żadnych. Chyba że gdzieś się pomyliłam, ale raczej chyba nie, chociaż wolałabym na korzyść się <laughs> pomylić. Zawsze takie niespodzianki są mile widziane. Kochani moi, życzę Wam dużo zdrówka, dziękuję, że odwiedziliście mnie na tej premierze. Jak już jesteście, to będę bardzo wdzięczna i szczęśliwa, jak zostawicie łapeczkę w górę pod filmikiem i zasubskrybujecie mój kanał. Będę się z tego bardzo, bardzo cieszyć. Dobrze, moi drodzy, także ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa pa!